Nie, nie nagrywaj.
To mamuś, to z czym sobie robisz te płatki? No powiedz, że tu ja patrzę na kamerę, na to, a nie.
No dobrze, no tak jak ty robię.
Czyli jak?
No, truskaweczki, bananik, boróweczki, jogurcik, skyr.
A? No. A ludzie nawet takich rzeczy nie potrafią no, prostych zrobić, kurwa.
No a co tu jeszcze mam? Otręby owsiane.
Pytają się nawet o takie tematy.
Otręby owsiane, migdały.
Aha. No.
Tak.
No i jesz i widzisz.
Jakoś jeszcze
I się trzymasz, kurwa. Lepiej niż, niż wiesz, te ofiary losu. <laughs> O. A jak ludzie wstają i na, na wejściu się poddają.
wcześniej gimnastyka była, nie zapomnę, ja się gimnastykuję.
Codziennie. No właśnie, gimnastyka i jedziesz na pełnej od razu. Wstajesz wcześnie, nie śpisz długo.
O, siedem minimum.
No, no bo tyle powinno się spać. To ty masz mniej podbite oczy niż ja.
Mam podbite, mam.
A ja mam, kurwa, tak popodbijane te oczy, opuchnięte.
Z ekranu.
Nie wiem, od czego to jest.
Też z ekranu.
No, tego nie wiadomo. No ale masz dobre, do, dobre masz to śniadanie. Ja pierdolę, to już zjadłeś. Ja mam cały czas, proszę, tu nie zjedzone, ale moje jest też piękne. Duża porcja, żeby mi nie wypadło. No dobrze, no to jemy smacznego.
Smacznego. Jemy.